Już 14 lutego po raz pierwszy odbędzie się wydarzenie pod hasłem Walentynkowy Tarnobrzeg. Z okazji Święta Zakochanych przygotowano wiele atrakcji. Będą m.in. wróżby miłosne, pisanie listu miłosnego oraz spacer śladem tajemniczych historii miłosnych sprzed lat. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy. Walentynkowy Tarnobrzeg rozpocznie się w piątek 14 lutego o godzinie 17 na placu Antoniego Surowieckiego. To właśnie w tym miejscu zaplanowano pierwsze atrakcje.
Start walentynkowego Tarnobrzega pod koronkowym niebem, czyli tutaj na placu Surowieckiego, przywitanie przez brygadę walentynkowych animatorów, będą słodkie wróżby miłosne, piszemy najdłuższy list miłosny, spacer z Tarnobrzegiem w sercu pod nazwą Poznaj tajemnice miejskie i historie miłosne. Tutaj chodzi o to, że będziemy maszerować od placu Surowieckiego aż do naszego zamku, poznając poszczególne takie, można powiedzieć, walentynkowe również tajemnice naszego miasta, które będą opowiadane przez właśnie walentynkowych animatorów.
Miejscem docelowym będzie Zamek Tarnowski, gdzie odbędzie się wielki finał walentynkowego spaceru. Ta część wydarzenia została zaplanowana na godzinę 18:30.
Tam odbędzie się Miłosny Teatr Ognia w takim retro stylu. Współorganizujemy wydarzenie z Brygadą Bajkowych Animatorów, PTTK Siarkopol, który będzie oprowadzał i będzie odpowiadał za ten spacer i opowiadanie tych różnych historii, Tarnobrzeski Dom Kultury, Fundacja Damy Radę, Agencja Sarmata i Teatr Ognia Bohema, a także Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Na to wydarzenie chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców, całymi rodzinami. Będzie to na pewno bardzo ciekawe wydarzenie, jakie jeszcze nie miało miejsca w naszym mieście.